You, queens and kings of everything. You, on you, queens and kings of everything. You.
Cześć wszystkim i witajcie z powrotem na moim kanale. Ja jestem Monika i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym ze sklepu BOOHOO. Jeśli chodzi o ten sklep, nie ma on wielu zwolenników, ale ja rzadko słucham tego, co mówią inni i dopóki sama czegoś nie sprawdzę, nie wystawiam opinii. Dlatego postanowiłam złożyć u nich zamówienie. Wszystkie rzeczy, które mam tutaj, udało mi się kupić na promocji, dlatego ceny ich wahają się pomiędzy 5, 8 a 10 funtów. Po otwarciu muszę przyznać, że nie ma masakry. Są to rzeczy naprawdę fajne jakościowo. Wszystkie mi się podobają. Jak na razie to ja ich jeszcze nie przymierzałam, będę je przymierzać razem z wami, ale jak na razie to jestem pozytywnie zaskoczona. Nie przedłużając, pokażę wam, co zamówiłam. Pierwszą rzeczą jest piękna, to jest chyba liliowy kolor, fioletowy, liliowy, bluza, którą mam w rozmiarze medium 12. Ja ogólnie kupuję zawsze bluzy oversize, bo lubię, jak są one za duże. Gatunkowo jest, no bluza jest porównywalna do innych bluz z sieciówek, dlatego nie ma co za dużo o niej mówić. Do bluzy zamówiłam spodenki. Wszystkie te rzeczy oczywiście zamawiałam z osobna, one nie są kupowane jako zestawy, dlatego kolor jest lekko inny, różni się, ale myślę, że jak się to razem założy, połączy, to będzie wyglądało całkiem fajnie. Jeśli chodzi o spodenki, jest to tak, w sumie to jest taki sam materiał, może lekko, tak, są leciutko cieńsze, no chyba tak. To następną pokażę wam tą, słuchajcie, kosztowała ona 8 funtów i jest przepiękna, w rozmiarze 12, ale zobaczcie te rękawy. Kurde, jeszcze z taką bluzą się nie spotkałam, dlatego jak ją zobaczyłam, na modelce wyglądała też bardzo fajnie, do chyba nawet spodni takich jak ja mam teraz na sobie w danym momencie i mówię, kurde, za 8 funtów chyba przed przeceną ona kosztowała 16, już nie pamiętam. Ja te rzeczy zamawiałam 8 chyba dni temu, ale postaram się je wszystkie podlinkować. Kurde, za takie ceny, no to wiadomo, że nie będą tam nie wiadomo ile. Ale ja głównie, tak jak mówię, zamówiłam te rzeczy, bo chciałam się sama przekonać i zobaczyć, czy one są naprawdę tak kiepsko jakościowe i tak niefajne, jak często niestety ludzie mówią i się wypowiadają na temat BOOHOO. Ale no, nie wiem, no kurde, no słuchajcie, za 8 funtów, nie wiem ile to jest, 40 zł, 30 na polskie, jest naprawdę fajna bluza, no. Następną rzeczą, w pięknym, różowym kolorze, kosztowała ona, ta chyba kosztowała 9 albo 10 funtów. Ta bluza jest w rozmiarze L. I powiem wam, że jak na L, no to ja bym bardziej powiedziała, że to M-ka jest niż L-ka, ale czy ona nie jest piękna? Kurde, taki baby pink, ja normalnie nie noszę takich na co dzień, takich rzeczy. Raczej jednak to są moje kolory. Tak jak ta bluza, którą mam na sobie, jest ona chyba z Sinsaya, też z wyprzedaży. Nie ma jak wyprzedaży. Ale Nie wiem, no fajna jest. Jakościowo jest tak samo jak ta pierwsza, którą przed chwilą wam pokazywałam i chyba nawet tak samo jak ta tutaj biała. Nie ma jakiejś wielkiej różnicy, tak samo dlatego też w cenie były one bardzo zbliżone. I co, no co tu dużo o niej mówić? No kurde, fajna bluza. Co my tu mamy? O, taki jest crop jumper. Słuchajcie, jak zobaczyłam to i do tego, zaraz wam pokażę, do tego, słuchajcie, zamówiłam spodnie, ponieważ ja jestem strasznym leniem i jak przychodzi mi zawieźć syna do szkoły, to normalnie wychodzę w piżamie, nie powinnam o tym mówić, tak ja wiem. Ale no nie chce mi się od rana nigdy nic szukać, nigdy nie mogę znaleźć ani leginsów, ani żadnych koszulek, dresów nie mam, bo ogólnie nie noszę, dlatego się skusiłam i zamówiłam. Jeśli chodzi o gatunek, jest on chyba najsłabszy ze wszystkich rzeczy, ale no też nie ma masakry, no kurde, no kosztowała 5 funtów, spodnie kosztowały funtów 6, dlatego jeśli chodzi o gatunek, no to jest adekwatny do ceny, no bo wiadomo, no za 5 funtów też nie można się Bóg wie czego spodziewać. Ale kurde, tak na szybko do sklepu gdzieś wyskoczyć, założyć, to myślę, że naprawdę fajna sprawa. Co my tu jeszcze mamy? Zobaczcie to. Kurde, to chyba... Nie pamiętam, też nie mam ceny. Myślę, że kosztowało to coś w granicach 12-14 funtów. Jest to niby bomberka, taka cieniutka bardzo, ale rękawy... Właśnie kupiłam to chyba przez te rękawy, wiecie, zobaczyłam, ja ostatnio mam bzika na punkcie misiów i flisów i tego wszystkiego takiego materiału właśnie. Mam chyba, nie wiem, z 10 już takich podobnych kurtek, ale tak jeszcze nie mam. I podoba mi się zestawienie tych kolorów, bo to jest taka złamana biel z takim cappuccino. I w sumie, no materiały niby się gryzą, ale tak naprawdę się nie gryzą. Fajnie to ze sobą wygląda. Mi się wydaje, że do jeansów białych Adidasów będzie to fajnie wyglądać. I no co, no tak jak mówię, za 10 funtów to jest to na pewno inna rzecz, bo nie zobaczę w tym kogoś przechodzącego obok mnie na ulicy. Pewno będzie się wyróżniać. Ja się lubię wyróżniać, dlatego zawsze kupuję rzeczy, które są troszkę inne. Lubię właśnie rzeczy nietuzinkowe, takie no wyróżniające się, tak jak ta bluzeczka, która jest prześliczna. I właśnie mi się wydaje, że fajnie będzie do tych spodni wyglądać. Czy nawet do kurde jeansów, do spódniczki, no do czegokolwiek. Rękawy są takie koszulowe, dlatego będzie pewnie ciężko się je prasować. Nie jest, no jakościowo nie jest jakoś super ekstra. Jest dość cienka. Wydaje mi się, że nie powinna być prześwitująca. Ale też ona kosztowała chyba... O, ta akurat kosztowała 10 funtów. Więc no kurde, droższa była niż te wszystkie pozostałe bluzy, które wam pokazałam, ale no fajna jest. Fajna. Ja te wszystkie rzeczy, które zamówiłam z BooHoo, to zostawię, nie będę ich odsyłać, bo tak jak mówię, wszystko mi się podoba. Jestem mega zaskoczona jakością, bo naprawdę jak zamawiałam, to spodziewałam się, że to przyjdzie mi coś z Chin, typu chińska rzecz albo coś z AliExpress, co nie da rady nawet ubrać. A naprawdę są to rzeczy, no, jak z Primaniego, znaczy się z Primarka. Okej, to teraz. Ja myślałam, że to jest, słuchajcie, sukienka, bo ja oczywiście zobaczyłam to i wrzuciłam od razu do koszyka, nie zobaczyłam wszystkich zdjęć. I rzucił mi się tylko w oczy przód, który jest fajny, taki kopertowy. Nie spojrzałam na pozostałe zdjęcia na stronie. A to są spodenki, słuchajcie, jest to kombinezon. Bardzo fajny kombinezon, dość cienki, w sumie taki normalny, no, na wyjście. Nie wiem, no fajny jest. Do takich butów, nawet kozaków za kolano, myślę, że będzie fajnie wyglądać. Do takich sandałów. W sumie nie wiem, zależy od pogody, u nas to wiecie, często pada, więc jeśli chodzi o sandały, to ciężka sprawa. To jest chyba najlepsza rzecz, którą kupiłam. Słuchajcie, kosztował on 14 funtów, a jest mega, jest tak gruby. Ja bym mogła go teraz na zimę nosić. W sumie u nas dzisiaj to było 16 stopni, ale tak parę dni wcześniej, gdzie no temperatura była dużo niższa. No kurde, fajna kurtka, słuchajcie, ja mówię, tak jak powiedziałam przed chwilą, jestem zakochana w tych wszystkich misiach i mogłabym kupować i skupować wszystkie przeróżne kolory, wzory, długości. Najchętniej każdego, który widzę, bym kupiła. Ale w tym kolorze jeszcze nie miałam. Mam czarny, fioletowy chyba, biały, ale takiego, bo to jest brąz jakby. On też w sumie w kamerze trochę inaczej wygląda, ale tak na żywo jest dużo jaśniejszy. Ale jest przesłodki, jest przecudowny. Ja mam go w rozmiarze 10 i w sumie mogłam go wziąć w rozmiarze 8. Ale wydaje mi się, że wzięłam go w rozmiarze 10, bo rozmiaru 8 nie było. Tak, chyba właśnie dlatego. No nie wiem, w każdym bądź razie jest, kurde, jest naprawdę fajny. Nie wiem, no słuchajcie, no ja jedynie wam mogę polecić ten sklep, no nie mam tu nic w sumie negatywnego do powiedzenia. No tak jak mówię, no jedynie to jest no słabsze, jeśli chodzi o jakość, ale no tak jak mówię, kosztowało to 5 funtów, to jest ile, 20 zł, to znaczy bluza kosztowała 5, spodnie kosztowały 6, no to no nie będę Bóg wie czego wymagać. Tak jak mówię, no zazwyczaj dostajemy to, za co płacimy. No ale teraz wiem, zamówiłam od nich, wiem jak to wygląda. Jeżeli ktoś mnie teraz zapyta, to będę mogła powiedzieć, że no fajne są to rzeczy. Nie mogę powiedzieć, że nie. Ale nie wiem. Jeżeli byście chcieli zamówić rzeczy z BooHoo do Polski, to na pewno wiem, że wysyłka jest możliwa, nie jest ona tania, bo będzie pewnie trochę was kosztować, ale jak zamówicie z koleżanką, czy z dwiema i podzielicie się porówno, to nie będzie to taka masakra. Jeśli chodzi o cło, to wydaje mi się, dopóki Anglia tak do końca nie wyszła z tej Unii Europejskiej, czyli do końca roku, to chyba cło nie będzie narzucane. Później nie wiem, jak to będzie, to w sumie nikt nic nie wie jeszcze. Ale no nie wiem, no tak I z boohoo, i z Pretty Little Thing, czy z Missguided wiem, że wysyłka jest możliwa. Na pewno wiem, że nie ma cła, jeżeli są to paczki nieduże gabarytowo, czyli coś, nie wiem, jeżeli zamówicie coś za 100 czy 200 zł, myślę, że to cło nie będzie narzucone. Nie wiem, jak to będzie, jeżeli będzie to paczka duża gabarytowo, dlatego też nie chcę się za bardzo na ten temat wypowiadać. Sama ogólnie nigdy do Polski nic w Wielkiej Brytanii nie zamawiałam. No ale co, no polecam wam ten sklep i dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze wypowiedzi były lepsze niż te w poprzednim odcinku, chociaż też jestem trochę zestresowana. Myślę, że to jeszcze długo, długo zanim będę mogła się tak do końca wychillować przed kamerą. No ale staram się. Zapraszam Was do następnego odcinka. Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał i widzimy się wkrótce. Pa!